MaxiFil Clean ist unser mobiles Absauggerät für den dauerhaften Einsatz beim Schweißen mit großen Rauch- und Staubmengen.
MaxiFil Clean jest naszym mobilnym urządzeniem odciągowym do pracy ciągłej podczas spawania z wydzielaniem dużych ilości dymu i pyłu.
Zum Schutz vor gesundheitsgefährdendem Schweißrauch ist es das sicherste Gerät am Markt mit abreinigbaren Filtern.
Jest to najbardziej bezpieczne urządzenie na rynku do ochrony przed szkodliwym dla zdrowia dymem spawalniczym z samooczyszczającym się filtrem.
Der Staubaustrag erfolgt absolut kontaminationsfrei im Kartuschen, sodass der Anwender zu keinem Zeitpunkt mit den gefährlichen Schweißrauchpartikeln in Kontakt kommt.
Usuwanie pyłu odbywa się w sposób bezkontaktowy, dzięki czemu użytkownik nie styka się w żadnym momencie z niebezpiecznymi cząsteczkami pyłu. Rozpocznijmy od ogólnego przedstawienia produktu. MaxiFil Clean posiada certyfikat I F A W trzy. Oznacza to, że urządzenie może być bez wahania stosowane do obróbki stali chromowo-niklowej, gdyż powstające przy tym kancerogenne nanocząsteczki są niezawodnie odfiltrowywane z powietrza.
Die Schweißraucherfassung erfolgt wahlweise mit einem zwei-, drei- oder vier Meter Absaugarm Rohr- oder Schlauchausführung.
Wychwytywanie dymu spawalniczego odbywa się wybiórczo za pomocą dwu-, trzy lub czterometrowego ramienia odciągowego w formie węża lub rury.
Der Arm ist um dreihundertsechzig Grad drehbar, besonders weitgängig und die speziell geformte Absaugraupe bietet ein vierzig Prozent größeres Absaugfeld und wird daher weniger häufig nachjustiert.
Obrotowe ramię pracuje w zakresie trzystu sześćdziesięciu stopni, jest szczególnie łatwe do poruszania, a specjalnie uformowana głowica ramienia oferuje o czterdzieści procent większe pole odciągu, dzięki czemu urządzenie nie wymaga częstego przestawiania.
Sie können optional eine Arbeitsplatzbeleuchtung erhalten.
Opcjonalnie można także zainstalować oświetlenie stanowiska pracy.
Der eins Komma fünf Kilowatt starke Ventilator erzeugt eine effektive Absaugleistung von eintausendhundert Kubikmeter im direkten Absaugraum, wobei der Schalldruckpegel gerade einmal zweiundsiebzig Dezibel beträgt.
Wentylator o mocy jeden przecinek pięć kilowatów generuje ssanie o wydajności tysiąca stu metrów sześciennych bezpośrednio w ramieniu odciągowym, przy czym poziom natężenia hałasu wynosi tylko siedemdziesiąt dwa decybele.
Selbstverständlich bieten wir das Gerät in unterschiedlichen Spannungen für die verschiedenen Regionen an.
Urządzenie oferowane jest oczywiście w wersjach dla różnych napięć, w zależności od poszczególnych regionów świata.
Kommen wir zum wichtigen Punkt der Luftfilterung.
Przejdźmy do ważnego punktu, którym jest filtrowanie powietrza.
Nach der Erfassung des Feinstaubs entfernt zunächst ein Vorabscheider grobe Partikel aus der Luft.
Po wychwyceniu drobnego pyłu separator wstępny pod wpływem siły odśrodkowej usuwa z powietrza duże cząsteczki.
Anschließend wird die restliche feinstaubbelastete Luft in den speziellen P T F E-Filter gründlich gereinigt.
Następnie pozostała część zanieczyszczonego pyłem powietrza oczyszczana jest dokładnie w specjalnym wkładzie filtrującym E P T F E.
Die gereinigte Luft wird dann wieder an der Rückseite des Gerätes wieder aufgenommen.
Oczyszczanie wkładu filtrującego E P T F E o powierzchni piętnastu metrów kwadratowych sterowane jest na podstawie różnicy ciśnień. Drobny, zagrażający zdrowiu pył przedostaje się następnie do pojemnika. Teraz może zostać w całości usunięty i zutylizowany w sposób bezkontaktowy dla użytkownika. Ta bezpieczna forma usuwania pyłu jest wyjątkowa i oferuje spawaczowi obok prostej i szybkiej wymiany możliwie jak największą ochronę. MaxiFil Clean za pomocą zróżnicowanych pulsujących sygnałów świetlnych informuje na przykład o uruchomieniu przekaźnika ochrony silnika, braku zasilania sprężonym powietrzem, niewłaściwym kierunku obrotów wentylatora lub o zaległym przeglądzie okresowym.
Die optionale Start-Stopp-Automatik bietet dem Schweißer weiteren Komfort.
Opcjonalna funkcja automatycznego załączania start-stop zapewnia spawaczowi jeszcze większy komfort.
Der Sensor lässt sich einfach anschließen und spart viel Zeit und Energie.
Czujnik można podłączyć w prosty sposób do kabla spawarki i zaoszczędzić wiele czasu oraz energii. Czas opóźnienia można regulować w zakresie od pięciu do sześćdziesięciu sekund.
Der MaxiFil Clean, das Absauggerät von Kemper für den dauerhaften Einsatz bei großem Rauch- und Staubvolumen.
MaxiFil Clean, urządzenie odciągowe firmy Kemper do trwałego zastosowania przy dużych ilościach dymu z automatycznym, bezkontaktowym usuwaniem pyłów.
Automatischen Staubauslauf völlig kommunikationsfrei.